Witajcie, moi kochani, już jesteśmy w naszym hotelu, ale ja zdecydowałam się zamieścić wam filmik z kolacji, jaką jem. I tutaj mamy bananowe naleśniki z truskawkami oraz słonym karmelem. To wygląda naprawdę niesamowicie, zaraz spróbuję, ale zanim przejdę do filmu, mam do was ogromną prośbę, żebyście subskrybowali ten kanał, bo naprawdę cieszę się, że wyświetlacie moje filmy. Naprawdę bardzo się z tego powodu cieszę, ale cieszyłbym się jeszcze bardziej, żebyście po prostu filmy subskrybowali. Uszczęśliwilibyście mnie przy okazji, ale mi najbardziej chodzi o to, żeby was po prostu żaden film nie ominął. Ale dobrze, teraz już przejdę do głównego tematu tego odcinka, czyli do naleśnika. Już biorę i próbujemy. Nie no, to teraz sobie naprawdę mało nabrałem. O Jezu, chyba raczej będę potrzebował pomocy, bo muszę dwoma sztućcami. Okej. A więc dobra. Próbujemy. Tylko średnio wiem, jak się za to zabrać. Jak będzie, że tak.
W środku jest orzeszka.
Wow. Nie mogę przestać jeść, to jest pyszne. Znajdujemy się w hotelu LAS i naprawdę
Las Vegas.
no, truskaweczki greckie. Restauracje mają niezłą. Pyszne desery, naprawdę super. Konsystencja tego, naleśnik razem tutaj z czekoladą, do tego jeszcze truskawka, nadaje takiego wakacyjnego akcentu. A więc ja to danie oceniam na bardzo dobre, a tymczasem będę kończył odcinek. Cześć!